Ziom, poczęstujesz papierosem? Kiosk masz na rogu Zaraz, zaraz, nie pytam ci o drogę, tylko czy masz papierosa Czy tu jest napis rozdaję papierosy? No nie, nie ma To co, dajesz tego szluga? Cholera! To przechodzi ludzkie pojęcie. Wy, blokersi, nie wiecie, kiedy przestać. Kiosk masz na rogu! Co tymi człowieku z blokersami wyjeżdżasz? Centralnie w centrum mieszkam. To jak będzie z tym szlugiem? Dajesz albo mów, żeś ciebie żyła, ale przestań rozmieniać się na grosze. To jak? Ostrzegam! Dzwonię na policję! A co? Ktoś coś ukradł? Zostawisz mnie w spokoju? Zestresowany z ciebie facet. Spytałem tylko, czy mógłbyś mnie dać szluga. Wiesz, Weź całą paczkę i... i zostaw mnie w spokoju! To super delight, takich ich nie jadam, nara.